Pokołuję za tobą. Nie będę przeszkadzała.
To jak się, Kasiu, nazywa?
Eee, Cytadel, Lwówska Cytadela.
Jaka?
Lwówska.
To jest Cytadela Lwowska. Jak widać graniasta, austro-węgierska.
Jedna z czterech.
Jedna z czterech. No widać, że zabytek. W stanie zabytkowym.
No.
Jest dokładnie taki sam bastion, jaki jest na poprzednim filmiku. Tyle, że troszeczkę już odbudowany. Bardzo mi się podoba Lwów. Cztery takie są, tak?
Tak.
A takiego kontenera to bym chciał.
No i cegła wstawi.
Słuchajcie, Lwów jest taki, że warszawska starówka to może <laughs> w przedbiegach odpaść. Wyobraźcie sobie starówki z Sandomierza, z Krakowa, z Wrocławia, z Poznania, z Gdańska i z Warszawy razem wzięte. To nie wiem, czy będzie połowa Lwowa starego. Kojarzycie Basztę Michałowską twierdzy Modlińskiej? No to jest praktycznie rzecz biorąc dokładnie ten sam typ bastionu. Tam zrobiono z tego nie wiadomo co i wypożyczalni kajaków. W Lwowie jest bardzo podobny i strzelono taki hotelik. Do tego jest bardzo piękny park, jak zresztą widać. I co śmieszniejsze, jest to otwarte dla publiczności. W zasadzie zamykane jest tylko jak przyjeżdżają jakieś rzeczywiście duże gwiazdy bądź politycy. Można, można, trzeba mieć tylko pomysł i chęć, bo pieniądze się znajdą.